Ten program obejmuje uczniów z klas pierwszych i drugich naszych kolskich podstawówek, natomiast edycja zeszłoroczna, czyli ta, która trwała od września do grudnia, obejmowała trzecioklasistów. W tym roku Ministerstwo Sportu przyjęło, że program jest realizowany w klasach jeden dwa, czyli tak naprawdę obejmuje trzy roczniki, bo ze względu na to, że, że nie, niektóre dzieci poszły wcześniej do szkoły, a dwa roczniki poszły w tym roku po raz pierwszy do pierwszej klasy, no jakby tutaj mamy obję-, objętych właśnie trzy roczniki, czyli od dwa tysiące ósmego do dwa tysiące szóstego.
Ile godzin pływania przewiduje ten program?
Program przewiduje, że każde dziecko może zrealizować dwadzieścia godzin w grupowej tacy, takiej nauce pływania. Program jest jakby podzielony na takie cztery stopnie umiejętności. Pierwszy stopień nazywany stopniem rybki, drugi, który jakby tylko oswaja z wodą, uczy dziecko takiego bezpiecznego zachowania się, zanurzenia głowy i jakby przechodząc dziecko ten stopień, dziecko może realizować następny, gdzie już poznaje pewne ruchy pływackie, gdzie, gdzie może po prostu zacząć używać deski pływackiej do tego, żeby dalej się szkolić. Także mamy cztery etapy. Pierwszy jest rybka, druga jest foka, trzeci jest nurek i oczywiście czwarty, najlepszy jest delfinek. Mniej więcej przyjęliśmy tak, że na godzinę piętnastą mamy dwie grupy zawsze, grupę pierwszoklasistów i, i drugoklasistów. I na pierwszych tych zajęciach organizacyjnych, które odbywają się właśnie od dziewiętnastego stycznia, sprawdzamy tak naprawdę umiejętności i poziom dzieci, jeżeli chodzi tutaj o w ogóle pływanie. Także instruktorzy, którzy prowadzą te zajęcia, dzieci proszą o na przykład przepłynięcie z deskiem, czy w ogóle jakikolwiek ruch w wodzie i wówczas na tej podstawie mają ogólny ogląd, jaka grupa i, i, i jakie umiejętności. I tak jak powiem, na początku te rzeczy są takie, że dziecko jakby musi się tylko z tą wodą oswoić. Potem oczywiście na pewno będziemy tutaj niewielką reorganizację robić, ale to tylko i wyłącznie ze względu na dobro dzieci, z, jeżeli chodzi właśnie o te umiejętności pływackie, bo mając już doświadczenie z poprzedniego, z poprzedniej edycji, czyli zeszłorocznej, mamy tą świadomość, że no nie wszystkie dzieci mają takie same predyspozycje, niektóre się mają pewne blokady psychiczne czy fizyczne przed wykonaniem określonych ćwiczeń. Dzieci chorują, w związku z tym też nie mogą na przykład uczestniczyć we wszystkich zajęciach i, i ta różnica się niestety pogłębia. I dlatego jakby, żeby dać szansę tym, które lepiej jakby przyswajają pewne umiejętności, żeby mogły je dalej rozwijać, a tym, które zatrzymały się na pewnym etapie, ale żeby też im nie odbierać tej radości z, z kontaktem z wodą i, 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 i jakby dalszym oswajaniem, Po prostu będziemy tutaj te, te grupy w, w pewnym momencie na pewno wprowadzać jakąś korektę. Niestety, no, to jest ta, ta zła informacja, ponieważ otrzymaliśmy środki z ministerstwa na dwustu czterdziestu uczniów. No, to nie są wszyscy uczniowie z, z rocznika, z klas pierwszych i drugich naszych kolskich szkół. E, rekrutacja tak naprawdę trwała, no, można powiedzieć, że cztery dni, dlatego że w piątek trafiło ogłoszenie do szkół, trafiło ogłoszenie na wszystkie takie lo-, lokalne, bym powiedziała, może, informa-, znaczy tak, informatory, czyli internet, strony nasze tutaj pływalni, a także no, na słupy ogłoszeniowe, czy, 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 czy drogą taką pantoflową, bo to tak też można nazwać. I, i tak naprawdę we wtorek większość list już mieliśmy pozamykane, w czwartek tak naprawdę były tylko takie jakieś korekty, jeżeli ktoś komuś już naprawdę nie odpowiadało. Także mówię, można powiedzieć, że we wtorek ta rekrutacja się, się zakończyła. No ale miejmy nadzieję, że przez to, że jakby tutaj jest taka sytuacja, że tych miejsc jest, było mniej niż dzieci, dzieciom będzie bardziej zależało, żeby w tych zajęciach uczestniczyć i, i w tych zajęciach będą chętnie uczestniczyć.